Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj...
Czy Cristiano Ronaldo zastąpi Roberta Lewandowskiego w Bayernie Monachium? Fiorentina wciąż walczy o Krzysztofa Piątka. Neymar zaoferowany F C Barcelonie. Zinedine Zidane nie wyklucza pozostania trenerem P S G. Oraz Marco Asensio, który zmieni klubowe barwy.
Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was proszę również o zostawienie kciuka w górę. A teraz ja już nie przedłużam i przechodzimy do dzisiejszych newsów.
P S G jeszcze przed rozpoczęciem nowego sezonu ma w planach zmianę trenera. Mauricio Pochettino, mimo że wygrał w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim Mistrzostwo Francji, nie zdołał już tego powtórzyć w Pucharze Francji, ani tym bardziej Lidze Mistrzów. Władze Paryżan mają świadomość, że wielcy piłkarze i mocna kadra to nie wszystko, ponieważ kadra odnosi się nie tylko do zawodników, ale i sztabu trenerskiego, a ten nie zdał egzaminu. Pochettino chciałby wrócić do Premier League, natomiast P S G chciałoby zatrudnić Zinedina Zidana, jednak na chwilę obecną to mało realny scenariusz. Francuz trzy razy z rzędu wygrał z Realem Madryt Champions League, jednak teraz stosunkowo młody stażem szkoleniowiec chciałby się sprawdzić w prowadzeniu reprezentacji Francji. Zidane zdradził, że jest to jego marzenie, a szansę na to będzie mógł mieć już na przełomie dwa tysiące dwudziestego drugiego z dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem. Z końcem grudnia wygasa umowa obecnego selekcjonera trójkolorowych Didiera Deschampa, który już od blisko dekady utrzymuje się na obecnym stanowisku. Władze Federacji Francuskiej mogą, choć nie muszą zmienić trenera. Oczywiście wszystko będzie zależeć od najbliższych mistrzostw świata w Katarze. Co do Zizou, dał on nadzieję fanom i władzom P S G, wypowiadając niedawno takie oto słowa. Nigdy nie mów nigdy. Szczególnie jako menedżer nie mam pięćdziesięciu klubów, do których mógłbym odejść. Istnieją dwie lub trzy możliwości. Kto wie, może za rok czy dwa faktycznie Zinedine Zidane przejmie stery w drużynie mistrza Francji, jednak o tym będziemy mogli więcej powiedzieć jesienią. Krzysztof Piątek, mimo że obecnie znajduje się na wakacjach w Stanach Zjednoczonych, równocześnie o jego przyszłość walczy Fiorentina, ale nie tylko ona. W jednym z poprzednich materiałów poświęconych naszemu napastnikowi wspomniałem o tym, że znajduje się on na celowniku Torino. Byki latem stracą Andre Belottiego, dlatego szukają godnego następcy, a Piątek jest jednym z głównych kandydatów na to miejsce. Mimo to pierwszeństwo do wykupu Polaka w zarządzie Herthy Berlin ma Fiorentina i oni także próbują zatrzymać u siebie dwudziestosiedmiolatka. Mimo że Polak w ubiegłym sezonie Serie A na czternaście występów zdobył wyłącznie trzy trafienia, to warto przypomnieć, że w Pucharze Włoch na cztery występy również trzy razy wpisał się na listę strzelców. Hertha Berlin jest gotowa sprzedać Piątka za piętnaście milionów euro, jednak Viola próbuje się targować i ostatnio zaproponowali niemieckiemu klubowi osiem milionów euro. Hertha odrzuciła tę propozycję, jednak Fiorentina bardzo możliwe, że w najbliższym czasie zaproponuje kolejną nową propozycję finansową. Niewykluczone, że w lipcu o podpis Krzyśka powalczą inne kluby, jednak na chwilę obecną nie mamy takich informacji. Jak sądzicie, Krzysztof Piątek powinien zostać w Fiorentinie, czy może warto, aby spróbował się w innym zespole z Serie A, jak wspomniane Torino? Jestem bardzo ciekaw waszej opinii.
W ostatnich dniach w mediach się zagotowało, głównie z przyczyn artykułu hiszpańskiego A S oraz jednego z dziennikarzy portalu Sport One, ale o co chodzi, spytacie? Z podanych przez te dzienniki artykułów można było przeczytać, że Cristiano Ronaldo jest niezadowolony z gry Manchesteru United w ubiegłym sezonie i planuje on odejść. A S napisał, że Portugalczyk znajduje się na celowniku Bayernu Monachium, który szuka następcy dla Roberta Lewandowskiego, natomiast Kerry Howe ze Sport One podkreślił, że to agenci piłkarza zaproponowali C R siedem mistrzowi Niemiec. Dyrektor sportowy Bayernu Hasan Salihamidzic odniósł się do tych informacji w ostatnim czasie, dementując przedstawione przed chwilą doniesienia. Cristiano Ronaldo to topowy piłkarz z niesamowitą karierą, ale krążące na jego temat plotki o transferze do Bayernu są nieprawdziwe. Bayern ostatnio sprowadził Sadio Mane z Liverpoolu za nieco przeszło trzydzieści milionów euro i prawdopodobnie właśnie Senegalczyka rozważają w kontekście ewentualnego następcy dla Roberta Lewandowskiego. Oczywiście wciąż nie wiemy, jak rozwinie się temat z transferem naszego kapitana, ale trzeba być czujnym, tym bardziej, że za kilka dni zaczyna się lipiec. Wracając jeszcze do Cristiano Ronaldo, Portugalczyk ma jeszcze ważny kontrakt z United przez rok i mało się wydaje prawdopodobne, aby zmienił tego lata klubowe barwy. Będzie to bardzo nietypowy widok widzieć Cristiano strzelającego bramki drużynom z Ligi Europy, ale cóż, przynajmniej więcej kibiców będzie czekało specjalnie na czwartkowe rozgrywki. Na swoim kanale poruszałem już temat Neymara oraz trwającej próbie pozbycia się go z drużyny Paryżan. Wszystko z powodów nowego astronomicznego kontraktu Kyliana Mbappé oraz formy Brazylijczyka, który od dwóch sezonów gra poniżej oczekiwań. Z tego też powodu P S G zaczęło oferować Neymara poszczególnym drużynom jak Juventus, a ostatnio mieli pójść o krok dalej. Dziennikarz Jose Alvarez poinformował w programie, że Neymar został zaoferowany Barcelonie za pięćdziesiąt milionów euro przez pośredników P S G i Piniego Zahaviego. F C Barcelona miała jednak odrzucić tę ofertę z faktu na Roberta Lewandowskiego, który jest ich głównym celem w ofensywnych wzmocnieniach. Neymar ma ważny kontrakt do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a podpisał go rok temu, dlatego też może on zostać w stolicy Francji aż do wygaśnięcia współpracy, jak to zrobił chociażby Gareth Bale wbrew planom Realu Madryt. Wątpliwe jednak, aby Neymar faktycznie chciał zostać w P S G jeszcze na trzy lata. Trzydziestolatek już kilkukrotnie narzekał na krótkie przerwy między sezonami, a jego marzeniem ma być gra w amerykańskiej M L S właśnie z faktu na długie, bo aż dwumiesięczne przerwy między jednymi a drugimi rozgrywkami ligowymi. Piszcie w komentarzach, w jakim jeszcze klubie bądź lidze chcielibyście zobaczyć Neymara. Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Marco Asensio miał się przed laty stać nowym filarem Realu Madryt i mimo że ten plan się nie spełnił do końca, to jest on na pewno ważną postacią w szeregach Carlo Ancelottiego. Hiszpan jednak nie widzi swojej dalszej przygody na Santiago Bernabeu, na które trafił w lipcu dwa tysiące szesnastego roku.
dwudziestosześciolatek ma ważny kontrakt jeszcze przez rok, ale nie chce go przedłużać, dlatego królewscy będą starać się go sprzedać jeszcze tego lata. Florentino Perez nie ma zamiaru oddawać utalentowanego piłkarza w przyszłym roku za gratis, tym bardziej, że jest wyceniany na czterdzieści milionów euro. Real, mimo że wolałby zatrzymać u siebie Asensio, to również nie planuje go do niczego zmuszać. Wśród zainteresowanych klubów znajduje się między innymi Manchester United, ale także i świeżo upieczony mistrz Włoch A C Milan. Oczywiście ten, kto zaoferuje lepsze pieniądze, prawdopodobnie zdobędzie podpis Hiszpana. Co natomiast do jego statystyk? W ubiegłym sezonie rozegrał łącznie czterdzieści dwa spotkania, strzelił dwanaście bramek i dorzucił dwie asysty. Dla Manchesteru United Asensio może się okazać dobrym następcą dla Paula Pogby, który w lipcu zostanie ponownie piłkarzem Juventusu. Marco w dwa tysiące siedemnastym roku był uważany za jeden z największych europejskich talentów i po pięciu latach wiele się nie zmieniło. Choć na pewno nie zrobił takiej kariery, jak od niego oczekiwano. Z drugiej strony ma on dwadzieścia sześć lat i wciąż ma szansę, aby to zmienić, dlatego warto obserwować jego karierę.
W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych filmach. Na razie!